Meg.
O wilku mowa.
Meg, moja ptaszyno, mój kwiatuszku, moja megalomanio. Może mi zdradzisz, co się stało? Miałaś przeciągnąć strażnika rzeki Nessosa na moją, jedynie zresztą słuszną stronę, a tymczasem przeciągnęłaś strunę.
Starałam się naprawdę, ale on mi zrobił propozycję do odrzucenia.
Widzisz, i zamiast ci odjąć 2 lata od wyroku, tak, muszę ci dodać 2, prawda? Robię, co mogę.
To wcale nie moja wina, to wszystko ten cud chłopak Herkules.
Herkules? Skąd ja mogę znać to imię?
Bo ja wiem, może wisimy mu szmalec?
Jak, powiadasz, miał na imię?
Herkules. Udaje straszną wiochę, ale nie ze mną. Takie numery, przejrzałam go w trymiga.
Sekundę! Czy ten jej Herkules to czasem nie ten fąfel, cośmy go... O bogowie! Chodź stąd!
A więc to tak się nim zajęliście. Trup nieboszczyk! Czyż nie takie były wasze słowa, łotry?
Może to inny Herkules? Jasne, bo dziś Herkulesów jak mrówków krzyknij tylko na podwórku. Pamiętasz, jak parę lat temu co drugi chłopak miał na imię Jazon, a dziewczynka Izaura?
Zamierzam przejąć władzę w kosmosie. I ten jeden szlemiel, który mi może wszystko schrzanić, wałęsa się nadal po świecie, tak?
Chwila, chwila, panie mocny! Jeszcze go możemy puścić w skarpetkach!
Jasne! Uśmiertelniliśmy go, a to już coś, <laughs> nieprawdaż?
Wasze szczęście, wy nędznicy, że jeszcze można naprawić to karygodne zaniedbanie. I tym razem żadnej fuszerki.